Hej, um, nazywam się Alicja Rzymska i jestem z Poznania. Tematem mojej pracy badawczej było wykorzystanie bioodpadów w hodowli pieprzycy siewnej w warunkach symulowanego regolitu marsjańskiego. A dlaczego taki pra- temat pracy, powiem za chwilę. E, opiekunem mojej pracy była osoba, z którą bardzo często prowadziłam dyskusję na temat problemów naszej planety, czyli mój tata. Początki są takie, że kiedy natrafiłam na informację o wyprawie łazika Curiosity na Marsa i zbieranych przez niego próbkach, zadałam sobie pytanie, czy dałoby się przenieść tam uprawę roślin na inną planetę? Był to pewnego rodzaju impuls do namysłu nad poszukiwaniem rozwiązań, w jaki sposób ograniczyć wycinki lasów i degradację środowiska na Ziemi. Bo wiadomo, że mierzymy się z problemem związanym z coraz większą liczbą ludności, a aby zapewnić odpowiednią ilość pożywienia dla wszystkich, zagospodarowuje się kolejne obszary pod uprawę roślin, niszcząc tym samym naturalne siedliska. Więc gdyby na Marsie dało się wyprodukować żywność, moglibyśmy oszczędzić naszą planetę, z powrotem ją zalesić i lepiej zabrać się za zachowanie równowagi biologicznej. Więc czy może coś wyrosnąć na marsjańskim regolicie? Właśnie to miałam zamiar zbadać w mojej pracy. Co oznaczało, że musiałam sprawdzić, czy występujące na Marsie podłoże, które znacznie różni się od tego, które mamy na Ziemi, będzie się do tego nadawać, a jeśli nie, to czym je wzbogacić, żeby tak się stało. Tak więc e, utworzyłam sześć rodzajów podłoża, e, dwie w postaci próby kontrolnej, czyli czysty regolit i czysta ziemia ogrodowa. E, I następne próby to regolit pomieszany z kawą, regolit pomieszany z herbatą i regolit pomieszany z kompostem. I na każdym wysiałam po trzydzieści nasion pieprzycy siewnej, co po stworzeniu drugiej serii doświadczenia dało łącznie ponad tysiąc obiektów badawczych. Codziennie podlewałam każdą próbkę tą samą objętością wody, utrzymywałam całą hodowlę w jednakowych warunkach oświetlenia i temperatury. Każdego dnia notowałam liczbę wykiełkowanych nasion i pęczniejących nasion, długość najkrótszej i najdłuższej siewki oraz wilgotność powietrza, żeby zobaczyć statystycznie, czy miało to jakiś wpływ. Po zakończeniu dwóch serii doświadczenia podsumowałam całkowitą liczbę wykiełkowanych nasion. Następnie każdą z siewek wyjęłam i oczyściłam. Rozłożyłam na kartce i dzięki temu mogłam zmierzyć najdłuższą i najkrótszą długość korzenia. Następnie zważyłam wytworzoną całkowitą biomasę. Później każdą z siewek pocięłam na fragmenty korzeń, łodygę i liście i zważyłam łącznie z każdej próby. Więc bez wchodzenia w szczegóły, tak wyglądał przebieg mojego doświadczenia. Wszystkie zebrane dane poddałam obróbce statystycznej, analizie i na tej podstawie wyciągnęłam odpowiednie wnioski. Z chęcią odpowiem na wszystkie pytania dotyczące mojego projektu. Do zobaczenia!